Zastosowanie skanerów 3D w medycynie to jedno z ciekawszych zjawisk, z jakimi mamy do czynienia w ostatnich latach. Wykorzystuje się je do tworzenia protez kończyn dolnych i górnych, czy też do tworzenia spersonalizowanych anatomicznych protez, np. Twarzy. Stosuje się również do wytwarzania usztywnień zastępujących w tych czasach gips protetyczny. Skanowanie 3D w protetyce jest naturalną koleją rzeczy wynikającą z procesu cyfryzacji i rozwoju technologii. O ile skanowanie 3D wykorzystuje się już jakiś czas w protetyce, powiedzmy kilka lat, o tyle z nowością w tej technologii jest wykorzystanie światła podczerwonego w czasie akwizycji danych, np. podczas skanowania twarzy. Głównymi argumentami przemawiającymi za użyciem skanerów 3D w protetyce to na przykład ich dostępność oraz stosunek jakości do ceny. Producenci oferują całkowicie kompletne rozwiązania, dzięki czemu nie jesteśmy skazani na to, by posiadać 5 czy 6 rodzajów oprogramowania i 2 czy 3 skanerów. Kolejnym atutem okazuje się być jakość odwzorowanego obiektu. Czy jest to noga, twarz, ręka czy inna część ciała. A możliwość manipulacji, edycji pozwala na jeszcze doskonalsze tworzenie protez personalizowanych pod konkretną osobę. Nie bez znaczenia staje się również to, że dzięki skanowaniu 3D jesteśmy w stanie bardzo mocno przyspieszyć pracę przy modelowaniu protez. Praktycznie eliminując przy tym nakład sił i środków wykorzystywanych w pracy modelarza. Dzięki dokładności skanów wykonywanych przy pomocy skanerów 3D jesteśmy w stanie w bardzo precyzyjny sposób odwzorować utraconą kończynę czy też część twarzy. Z punktu widzenia pacjenta, który musi odwiedzać kilkakrotnie najczęściej pracownię modelarza, nie bez znaczenia jest też to, że dzięki pracy ze skanerem nie musimy zmuszać pacjenta do tego, żeby przychodził do modelarza 5 czy 6 razy. Wystarczy tylko jedna wizyta. W ciągu kilkunastu minut jesteśmy w stanie przygotować doskonale pasującą protezę do ciała pacjenta. W przypadku dużych ubytków twarzy jesteśmy w stanie przygotować protezę na podstawie odbicia lustrzanego brakującego elementu twarzy. Bardzo przydatnym elementem w czasie pracy ze skanerem 3D jest możliwość tworzenia cyfrowych bibliotek, np. części ciała. Praca ze skanerami 3D wykorzystującymi światło podczerwone nie powoduje dyskomfortu w czasie skanowania pacjenta. Światło podczerwone nie emituje migotania, które w radykalnych przypadkach może prowadzić nawet do ataku epilepsji. Rozwój i optymalizacja oprogramowania skanerów 3D, a także samych urządzeń spowodowała to, że próg wejścia w tą technologię jest na tyle niski, że możemy zlecić tą pracę personelowi technicznemu lub niemedycznemu. To tylko kilka kluczowych argumentów, które wskazują na to, że użycie skanu 3D w protetyce będzie kluczowe w najbliższej przyszłości w tworzeniu jeszcze doskonalszych protez.